Kryminalny kalendarz adwentowy. Okienko ósme. Ku pamięci Roberta Schwartza. Cofamy się o 22 lata. Jest 8 grudnia 2001 roku. Na obszarze amerykańskiego stanu Virginia co chwilę można natknąć się na okazale przystrojone choinki. Do świąt pozostało 16 dni. Lokalna gazeta Washington Post ma jednak ważniejsze tematy niż bożonarodzeniowe dekoracje. Dziennikarze zwracają uwagę na niepokojący wzrost poważnych przestępstw na przedmieściach. Nikt jeszcze nie wie, że właśnie dziś ofiarą morderstwa we własnym domu na obrzeżach stanie się wybitny naukowiec Robert Schwartz, a informacje o jego śmierci trafią na pierwsze strony gazet w całym kraju. Robert Schwartz jest światowej sławy naukowcem w dziedzinie biometrii i badań DNA. Jest członkiem założycielem Stowarzyszenia Biotechnologii w Virginii, gdzie pracuje nad analizą sekwencjonowania DNA. W życiu prywatnym jest mężem i ojcem trójki dzieci. Wraz z żoną mieszkają na starej rodzinnej farmie, nazywanej często Kamiennym Domem, około 60 km od Waszyngtonu. Ich najmłodsza córka Klara przychodzi na świat w 1981 roku, dołączając do swojej siostry Michelle oraz brata Jesse'ego. Dziewczynka jest niezwykle inteligentna, co właściwie nikogo nie dziwi, biorąc pod uwagę rodzinne geny. Z całej trójki rodzeństwa ma jednak najbardziej skomplikowane relacje ze swoim ojcem. Jest za to niezwykle związana z mamą. Niestety, u żony Roberta zdiagnozowany zostaje nowotwór i w 1997 roku kobieta umiera. Tragedia ta uderza w całą rodzinę, której ciężko wrócić do normalnego życia bez ukochanej mamy i żony. Wszyscy jednak zauważają, że najgorzej z odejściem kobiety radzi sobie niespełna 16-letnia Klara. Dziewczynka bardzo zamyka się w sobie, oddala się od swoich bliskich, szczególnie od ojca, z którym już wcześniej miała nie najlepsze relacje. Również w szkole Klara pracuje na bardzo specyficzne postrzeganie własnej osoby. Rówieśnicy uważają ją za niezbyt atrakcyjną, marudną, z wiecznie smutnym lub wrednym wyrazem twarzy. Twierdzą, że nastolatka uważa się za lepszą od innych, traktuje ich z wyższością.
Wiele osób zauważa, że dziewczyna bez problemu mogłaby wyglądać lepiej i tworzyć wokół siebie przyjaźniejszą aurę, ale ona chyba tego nie chce. Dostosowuje się do tego, jak jest postrzegana i jakby skupia się na tym, aby utrzymać taki wizerunek. Całość dopełnia jej styl ubierania się. Dziewczyna kupuje ubrania w lumpeksach, wybierając te o męskim i obszernym kroju, a stylizację uzupełnia glanami doktora Martensa. W pewnym momencie dochodzą do tego również dość kontrowersyjne zainteresowania. Klara zaczyna pasjonować się okultyzmem, wampirami, gotycką muzyką oraz grami fabularnymi. Gry online, w trakcie których dziewczyna może wcielać się w różne role, stają się dla niej ucieczką od rzeczywistości. Nie ma wątpliwości, że nastolatka nie do końca pasuje do świata, w którym na co dzień żyje, więc coraz częściej skupia się na tworzeniu własnego, przesiadując przed komputerem w słuchawkach i grając w gry. Większość jej relacji towarzyskich to te stworzone i utrzymywane w internecie, gdzie dziewczyna posługuje się pseudonimem Kapłanka Wielkiego Chaosu. W jej życiu pojawiają się również epizody samookaleczania. Dr Robert Schwartz czuje się nieco bezradny. Komentuje zachowanie, ubiór swojej córki, stara się na nią wpłynąć, ale każda próba reakcji kończy się jeszcze większą eskalacją konfliktu między nimi. Coraz częściej można też zauważyć, że mężczyzna inaczej traktuje dwójkę starszych dzieci, że jest bardziej zaangażowany w ich edukację, skłonny do pomocy. Nie może zrozumieć, dlaczego z nimi normalny kontakt jest możliwy, a z najmłodszą córką już nie. Niepokojące zachowania nastolatki dostrzegają też jej nauczyciele i dochodzi nawet do spotkania ze specjalistą, który uznaje relacje między ojcem a córką za typowe. Zrozumiałe są wysokie oczekiwania Schwartza względem naukowego potencjału drzemiącego w Klarze. Oboje doświadczyli też ogromnej straty i każde z nich próbuje sobie radzić w inny sposób. Kiedy dziewczyna rozpoczyna studia, wyprowadza się do akademika. W poniedziałek 10 grudnia 2001 roku Robert nie pojawia się w pracy, co jest dla niego raczej nietypowe. Mieszka sam i właściwie nigdy się nie spóźnia. Współpracownicy są więc bardzo zaniepokojeni i szybko kontaktują się z sąsiadem mężczyzny, prosząc, aby sprawdził, czy wszystko z nim w porządku. Okazuje się, że ich obawy są słuszne. Martwy Schwartz leży w swoim domu twarzą do ziemi, a na jego ciele widać liczne rany kłute. Na karku ma wyciętą literę X. Wszystko wskazuje na morderstwo rytualne.
Wezwana na miejsce pomoc od razu zaczyna badać miejsce znalezienia zwłok oraz przesłuchiwać sąsiadów. Specjalista szacuje, że śmierć nastąpiła najprawdopodobniej 8 grudnia, a na ciele Roberta jest kilkadziesiąt śladów po dźganiu nożem. Pierwsza wskazówka pojawia się szybciej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Okazuje się bowiem, że tego dnia po zmroku sąsiedzi widzieli blisko posesji trójkę nastolatków, dwóch chłopaków i jedną dziewczynę. Poruszali się oni samochodem, który w pewnym momencie znalazł się na zabłoconym terenie. Pojazd utknął. Wielokrotne naciskanie gazu w niczym nie pomagało. Kierowca nie był w stanie wydostać się z błotnej pułapki. Trójka nastolatków, nie widząc innego wyjścia, wezwała na pomoc lawetę. Ten trop jest dla funkcjonariuszy niezwykle istotny i łatwy do zweryfikowania. Szybko docierają do firmy, która odholowała pojazd i ustalają nazwiska podejrzanych. Już po kilku dniach 19-letnia Katrin, 18-letni Kyle oraz 21-letni Michael trafiają do aresztu. W domach dziewczyny oraz Kyle'a Holberta znajdują kilka sztuk broni białej oraz noży. Odkrywają również zapiski dotyczące składania ofiar z ludzi, co zdaje się łączyć z hipotezą o zabójstwie w ramach okultystycznego rytuału. Co jednak dla policji najbardziej zastanawiające, cała trójka zatrzymanych należy do kręgu bliskich znajomych 20-letniej Klary, córki zamordowanego naukowca. Do przesłuchania dziewczyny dochodzi 12 grudnia. Trwa ono 5 godzin. Zrozpaczona Klara przyznaje, że zna podejrzanych. Dodaje również, że już od jakiegoś czasu czuła, że Kyle Holbert może być niebezpieczny. Nawet przyszło jej do głowy, że mógłby chcieć skrzywdzić jej ojca, ale nic z tym nie zrobiła. Po złożeniu zeznań dziewczyna zostaje wypuszczona. Niemal od początku wiadomo, że zbrodni dokonał Kyle Holbert. Chłopak od dzieciństwa zmagał się z problemami psychicznymi. Pierwszych halucynacji doświadczył już między drugim a piątym rokiem życia. Zdiagnozowano u niego schizofrenię paranoidalną, zespół nadpobudliwości i chorobę afektywną dwubiegunową. Rodzina uznała go za zbyt trudnego w leczeniu, dlatego przebywał w kilku zakładach psychiatrycznych. We wrześniu 2001 roku stanął przed sądem jako osoba dorosła, a sędzia wyraził zgodę na jego emancypację. Ojciec biologiczny chłopaka napisał wówczas list, w którym wyraził swoje zaniepokojenie powrotem syna do społeczeństwa, sugerując, że jest on zagrożeniem dla innych i dla siebie samego. Podkreślał, że Kyle nie dostrzega różnicy między fantazją a rzeczywistością.
Kluczowe okazują się zeznania Katrin. 19-latka przyznaje, że razem ze swoim chłopakiem Michaelem podwieźli Kyle'a do domu Schwartzów, ponieważ ten twierdził, że ma tam do wykonania jakąś robotę. Kiedy chłopak wysiadł, kierowca chciał zawrócić i to właśnie wtedy pojazd utknął w błocie. Niedługo później Kyle wrócił i para poprosiła go, by wrócił i skorzystał z telefonu Schwartza, bo potrzebują pomocy. Nastolatek miał być niezdecydowany. Twierdził, że nikogo nie ma w domu. Po chwili wahania odłożył jednak na tylne siedzenie miecz wyraźnie ubrudzony czerwonym płynem wyglądającym jak krew i ruszył w kierunku domu. Katrin dodaje: Nie miałam pewności, czy pan Schwartz nie żyje. Miałam nadzieję, że tak nie jest, ale gdzieś z tyłu głowy wiedziałam, że jest martwy. Cała trójka zaczęła więc dyskutować o alibi. Zdecydowali się zeznać, że pojechali tam, by wziąć coś dla Klary, ale w domu nikogo nie było. Przyjaciółka zadzwoniła do nich w dzień odnalezienia ciała jej ojca, by przekazać im informację o tym, że policja ma ich nazwiska i adresy. Katrin obciąża więc winą Kyle'a i zwraca uwagę policji na Klarę. Nastolatka mocno wierzy w to, że taki sposób działania zapewni wolność jej i Michaelowi. Wydaje się być zupełnie nieświadoma, że fakt, iż mimo swoich podejrzeń nie wezwali policji oraz brali udział w tworzeniu fałszywego alibi, wystarczająco mocno ich obciąża. Kyle Halbert przyznaje, że tylko on jest odpowiedzialny za zabójstwo. Nie było to zaplanowane, a Katrin i Michael o niczym wcześniej nie wiedzieli. Chłopak wyznaje jednak, że po zabójstwie zadzwonił do Klary i powiedział jej, że wykonał swoją robotę. Kyle wydaje się być absolutnie przekonany, że Schwartz próbował otruć swoją córkę, że dodawał jej do jedzenia niebezpieczne substancje. Twierdzi nawet, że Klara dała mu kiedyś gotowaną wieprzowinę, upierając się, że ojciec ugotował to danie oddzielnie od pozostałych i podał jej na obiad. Halbert miał spróbować mięsa i stwierdzić, że zarówno smak, jak i zapach wskazują na to, że faktycznie zostało otrute. Podejrzany dodaje, że spotkał Roberta już wcześniej i to trzykrotnie. Wyraźnie wyczuwał jego niechęć. To dlatego, kiedy Klara powiedziała mu o zbliżającej się rodzinnej podróży, Halbert był przekonany, że Schwartz chce w trakcie wyjazdu zabić swoją córkę.
Czuł, że musi go powstrzymać. Wizje na temat tego, co Robert mógłby jej zrobić, stawały się coraz bardziej przytłaczające. Kyle twierdzi też, że był kiedyś świadkiem kłótni między Klarą a jej ojcem, że dziewczyna płakała i on nie był w stanie znieść tego widoku. Mówi również o tym, że widział, jak Schwartz podawał córce mięso z cytryną i że to właśnie cytryny stały się dla niego symbolem sposobu, w jaki mężczyzna próbował otruć Klarę, maskując smak podejrzanych substancji. Kyle dodaje, że demony kazały mu dokonać tego zabójstwa, że to miało oszczędzić Klarę. Twierdzi: zawsze mówiłem Klarze, że będę ją chronić. Nie mogłem go zabić bez uzasadnionego powodu. Gdybym nie bronił siebie lub kogoś, kogo kochałem, nie mógłbym zabić. Ten dzień nadszedł 8 grudnia. Halbert zeznaje, że zapukał do drzwi domu Roberta, a kiedy ten otworzył, zapytał, czy Klara jest w domu. Gdy mężczyzna zaprzeczył, Kyle poprosił o numer do dziewczyny. Schwartz zaprosił go wówczas do środka. Halbert poszedł za naukowcem do jadalni i tam postanowił się z nim skonfrontować. Oskarżył Roberta o znęcanie się nad córką i, jak twierdzi, dostrzegł w jego oczach poczucie winy, które było dla niego jednoznaczne z przyznaniem się do złego traktowania Klary. Doszło do ataku. Chłopak zeznaje, że nie pamięta, aby wyciął na karku swojej ofiary znak X, co pozwala założyć śledczym, że stało się to przypadkowo podczas zadawania licznych ciosów mieczem, że mimo wstępnych założeń nie miało to związku z żadnym rytuałem. Halbert podkreśla, że gdyby nie dostrzegł na twarzy swojej ofiary wyraźnych dowodów winy, nigdy by do tego nie doszło. Według wersji chłopaka Schwartz próbował się bronić, chwycił nawet za ostrze. Każda próba obrony czy ataku Roberta jeszcze bardziej rozwścieczała Halberta. Ostatnie pytanie rannego mężczyzny brzmiało: co ja ci kiedykolwiek zrobiłem? W odpowiedzi Kyle zadał ostateczny cios, zabijając Schwartza. Przesłuchiwany dodaje: kiedy wróciłem do stanu uważności i zdrowego rozsądku, wyciągałem miecz z jego pleców. Kyle powierzchownie opłukał broń, zgasił światła i wrócił do przyjaciół. Jeden z głosów w głowie kazał mu wyjść. Chłopak jest całkowicie przekonany, że uratował swoją przyjaciółkę.
Śledczy zaczynają analizować zaszyfrowane wiadomości przesyłane między czwórką przyjaciół. Skupiają się na temacie rzekomo trudnej sytuacji domowej Klary. Wnioski, do jakich dochodzą, okazują się szokujące. Wszystko wskazuje na to, że dziewczyna wmawiała znajomym, iż jest wykorzystywana seksualnie przez swojego ojca oraz że ten próbuje ją otruć. Co więcej, Klara wymyśliła własną grę fabularną, którą nazwała Underworld. Sama występowała tam pod pseudonimem Władca Chaosu. Rolę zabójcy odgrywał początkowo jej chłopak Patrick. Dziewczyna stworzyła również specjalny język, kod gry, na przykład Tay, T-A-Y oznaczało zabij. Sformułowanie OG, czyli Old Guy, określało jej ojca, czyli zagrożenie, wroga. W pewnym momencie gry poprosiła, aby Patrick poszedł TOG, czyli zabić jej ojca. Na początku chłopak myślał, że to część gry, ale kiedy prośba zaczęła powtarzać się właściwie codziennie i Patrick codziennie słyszał, że OG musi umrzeć, granica między grą a rzeczywistością zaczęła się zacierać. Klara wspominała też o spadku. Przyjaciele myśleli o tym, żeby wynająć razem mieszkanie, ale żadne z nich nie miało na to pieniędzy. Żadnemu też nie przeszło przez myśl, żeby pójść do pracy. Dziewczyna i to wplotła w scenariusz gry. Gdyby OG został zamordowany, mieliby pieniądze na mieszkanie. Ostatecznie Patrick uznał to wszystko za zbyt dziwne i stopniowo odsuwał się zarówno od samej gry, jak i od relacji z Klarą. To wtedy dziewczyna wprowadziła do gry Halberta. W obliczu wstrząsających ustaleń śledczych Klara Schwartz zostaje aresztowana 1 lutego 2002 roku. Prokurator uznaje ją za czwartą osobę uczestniczącą w spisku mającym na celu zabójstwo Roberta Schwartza. Wszyscy są zdumieni. Z jednej strony dziewczyna była dość charakterystyczna i może trochę dziwna, ale studiowała informatykę, zazwyczaj była całkiem przyjazna i uchodziła za osobę na dobrej drodze do osiągnięcia sukcesu. Na oczach starszego brata i siostry Klara zostaje postawiona przed sąd w stan oskarżenia już 5 lutego. Wyznaczonego przez sąd adwokata prosi, by obronił ją przed zarzutem morderstwa pierwszego stopnia.
Dziewczyna trafia przed sąd jako pierwsza z całej czwórki. Słyszy zarzut spiskowania w celu popełnienia zabójstwa, zlecenia zabójstwa oraz zabójstwa. Rodzina dziewczyny upiera się przy tym, że Robert Schwartz był oddanym ojcem, że często opowiadał o całej trójce swoich dzieci. Prokurator przekonuje, że oskarżona planowała morderstwo swojego ojca jeszcze zanim poznała Halberta, co potwierdza jej były chłopak Patrick. Namawianie do popełnienia morderstwa miało więc miejsce od czerwca do listopada 2001 roku względem Patricka oraz od listopada do grudnia względem Halberta. Dziewczyna była świadoma tego, że Kyle cierpi na chorobę psychiczną. Prawdopodobnie kilka dni przed morderstwem przestał brać leki ze względu na problemy finansowe. Ponadto w pokoju Klary wśród jej niepokojących notatek i dzienników znaleziono papier datowany na 8 grudnia, który wydawał się być podziękowaniem w zaszyfrowanym języku dla przyjaciół za ich udział w akcie. Według Washington Post Klara przez kilka miesięcy szukała kogoś, kto mógłby zabić jej ojca. Kyle'a Halberta poznała w październiku na festiwalu Renesansu i udało jej się go przekonać, aby zrobił szlachetną rzecz dla damy w opałach. Nawiązała się między nimi bliska relacja, która zainspirowała go do tego, by stać się wobec niej opiekuńczym, jak brat wobec siostry. W noc poprzedzającą morderstwo Klara wysłała Halbertowi czek na $60 przesyłką ekspresową. Chłopak miał z tych pieniędzy zapłacić za paliwo, aby dostać się na przedmieścia, kupić rękawiczki i czapkę, aby zapobiec pozostawieniu odcisków palców oraz ewentualnych włosów, które mogłyby zostać znalezione i powiązać go z miejscem zdarzenia, oraz szmatki, którymi miałby wytrzeć niechciane ślady. Ostatnia na liście zakupów była karta telefoniczna, która miała umożliwić im kontakt bez ryzyka lokalizacji jego telefonu. Linia obrony Klary zbudowana jest na chorobie psychicznej chłopaka i jego rzekomej nadinterpretacji świata wykreowanego w grze. Prawnik przedstawia oskarżoną jako osobę zmagającą się z niepokojącymi problemami, która znalazła ucieczkę w grach i fantazjach. Przekonuje, że Klara nie zdawała sobie sprawy z tego, że znajomy, którego w ramach fabuły gry namawia do morderstwa swojego ojca, rzeczywiście tego dokona. Obrońca podsumowuje. Jesienią 2001 roku głupi, mroczny świat Klary Schwartz zderzył się z mrocznym i niebezpiecznym światem Kyle'a Halberta.
Na ataki dotyczące tego, że przecież Kyle nie był pierwszą osobą namawianą przez Klarę do popełnienia zbrodni, prawnicy w ogniu pytań stawiają Patricka. Starają się przekonać sąd, że i on jest oderwany od rzeczywistości i mógł dopowiedzieć sobie coś, co tak naprawdę nigdy nie miało miejsca w realnym życiu. Jeden z prawników nakłania Patricka, by ten przyznał się przed sądem do swojej wiary w to, że smoki istnieją naprawdę i żyły w czasach króla Artura. Chłopak wyznaje również, że wierzy w możliwość rzucania zaklęć. Oskarżenie ma jednak kolejnych świadków, którzy potwierdzają, że Klara wielokrotnie podkreślała, że pragnie śmierci ojca. Również sama Katrin potwierdza, że słyszała, jak dziewczyna opisywała znęcanie się nad swoim ojcem. 15 października, po tygodniu składania zeznań i zaledwie 4 godzinach obrad, ława przysięgłych uznaje Klarę za winną zabójstwa pierwszego stopnia. Młoda kobieta otrzymuje wyrok 48 lat pozbawienia wolności. Obrona zapowiada apelację. Ruszają procesy kolejnych oskarżonych w sprawie. 20 grudnia Michael przyznaje się do morderstwa drugiego stopnia, przyznając, że rok wcześniej pomagał dwóm przyjaciołom w morderstwie Roberta Schwartza. Potwierdza, że zgodził się odwieźć Halberta do domu, w którym doszło do morderstwa i wstydzi się swojego udziału w zbrodni. Grozi mu maksymalnie 21 lat i 4 miesiące więzienia. Otrzymuje wyrok 18 lat pozbawienia wolności. Halbert zostaje oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia. Wszyscy spekulują, że będzie bronił się niepoczytalnością, to znaczy udowodni, że cierpi na zaburzenia psychiczne, które uniemożliwiają mu zrozumienie, że to, co zrobił, było złe lub wywołało w nim nieodparty impuls do popełnienia przestępstwa. Kyle jednak tego nie robi. 10 marca 2003 roku na 15-minutowej rozprawie na tydzień przed zaplanowanym procesem oświadcza w sądzie, że jest mordercą. Decyduje, że właściwym rozwiązaniem jest złożenie wniosku zamiast pójścia na proces. Wyznaje, że żałuje swoich czynów i tego, że kiedykolwiek spotkał Klarę Schwartz. Twierdzi, że go zmanipulowała, aby zrobił to, co zrobił. Pozwoliłem się otruć. Nie ma dnia, żebym nie myślał o tym, co zrobiłem, dodaje.
Psychiatra zeznaje przed wydaniem wyroku, że Halbert miał wyimaginowanych przyjaciół, takich jak wampiry i smoki, które dawały mu poczucie, że ma rodzinę. Zbudował silną relację z Klarą, która również czuła się outsiderem i twierdziła, że zdiagnozowano u niej schizofrenię, co dało mu jeszcze większe poczucie posiadania rodziny, kogoś bliskiego. Była teraz jego siostrą i musiał ją chronić. Kiedy potrzebowała pomocy, miał szansę spełnić swoje fantazje o bohaterstwie i szlachetności. To było z pozoru bardzo proste i równie tragiczne. Sędzia przyznaje, że Halbert miał trudne życie w placówkach opiekuńczych i szpitalach psychiatrycznych oraz poza nimi, ale ostatecznie mówi mu to samo, co powiedział Klarze. Jesteś odpowiedzialny za swoje czyny. Za morderstwo Halbert zostaje skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego oraz dodatkowe 10 lat za spisek. Ostatnią skazaną jest Katrin. Zeznania znajomych nie obciążają jej w żaden sposób. Nie ma podstaw do skazania jej za morderstwo. 14 listopada 2003 roku otrzymuje wyrok 12 miesięcy pozbawienia wolności za pomoc w ukrywaniu przestępstwa. Apelacja w sprawie wyroku Klary zostaje oddalona. Choć członkowie rodziny potwierdzają, że relacje Robert z Klarą były burzliwe, to nikt nie potwierdza wersji o molestowaniu. W ostatniej chwili obrońcy próbują tłumaczyć działania Klary nadczynnością tarczycy, walcząc o skrócenie wyroku do 30 lat. Dziewczyna ponownie słyszy od sędziego, że jest odpowiedzialna za swoje czyny, a wyrok 48 lat zostaje utrzymany. Klara opuszcza salę sądową bez żadnych emocji. Nie patrzy nawet na żadnego ze swoich krewnych, z których część zeznawała przeciwko niej. Klara Schwartz opuści więzienie nie wcześniej niż po ukończeniu 61 lat. Jeżeli nie wyjdzie warunkowo, pozostanie w nim do 68 roku życia. Kyle spędzi w więzieniu resztę swojego życia.